Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki odcinek niedzielny. Dlaczego powstał? Dlatego powstał, bo bardzo dużo telefonów odbieramy każdego dnia, bardzo dużo wyceny robimy i też część klientów, którzy usłyszą tam jakąś wycenę, mówi, że gdzie indziej jest taniej, gdzie indziej ta sama naprawa kosztuje trochę mniej. Ja tutaj, broń Boże, z nikim się nie kłócę. Jeżeli ktoś gdzieś indziej samochód robi, na nikogo się nie obrażam. Jeżeli chce skorzystać z naszych usług, jak najbardziej cieszymy się z tego powodu i chcemy tą usługę wykonać jak najlepiej. I teraz do rzeczy. Chciałem tak wyjaśnić, dlaczego niektóre usługi u nas są w teorii droższe. W teorii, bo później Wam powiem, dlaczego w teorii. Popatrzcie się, tutaj mamy BMW, akurat przykład padł na BMW ze Stanów, które stało najpierw na placu aukcyjnym, później musiało przemierzyć drogę ze Stanów do Polski i pewnie wielu z Was, kto kupił kiedyś samochód z USA, tutaj akurat jest tylko uszkodzony narożnik przodu, auto jest jezdne. Na pewno widzieliście, jak wyglądają te samochody pod maską, jak często są zabłocone, jak często są zakurzone. Ale też samochody, które na co dzień eksploatujecie, też podczas eksploatacji tutaj ta komora bardzo często jest zanieczyszczona. I tak, tutaj popatrzcie, robiliśmy serwis olejowy. Jak w każdym aucie, po serwisie olejowym staramy się całą komorę wyczyścić. Jak robimy auto, długo serwisujemy, tego czyszczenia mamy dużo, bo za każdym razem czyścimy i te plastiki, i tutaj oddmuchamy dmuchawką to wszystko i spod szybia oddmuchamy i też zaimpregnujemy te wszystkie plastiki odpowiednią chemią, tak żeby ten kolor czarny był widoczny, że jest taki żywy, nie taki zmatowiony, nie pobrudzony. I też żeby dla oka, bo wiele osób nie traktuje tylko samochodu do przemieszczania się z punktu A do punktu B, natomiast traktują go bardziej, nie wiem, uczuciowo, nie wiem, czy dobrze nazwać, i chcą mieć i czysto pod maską, i naprawdę przejmują się stanem, przejmują się naprawami, przejmują się serwisami i dobrze, bo w większości takie osoby mają auta cały czas sprawne, mają usuwane usterki na bieżąco i zazwyczaj w takich samochodach, tak jak widzieliście na naszych ostatnich filmach, nie kumuluje się bardzo dużo kosztów. I tutaj popatrzcie się, wymiana oleju, moglibyśmy spuścić olej, zalać olej, wymienić, wyciągnąć filtr, włożyć filtr, jeden, drugi, trzeci, czwarty.
I zamknąć maskę i tyle. Natomiast tutaj tak, przy wymianie filtra zawsze tam wydmuchujemy czy odkurzamy z podstawy filtra. Jakieś tam są paprochy, jakieś piaski, jakieś liście, różne inne elementy. To jest wyczyszczone. Olej wlany, filtr wymieniony naokoło tutaj filtra. Wszystko dokładnie jest doczyszczone, domyte. No i cała komora jest tutaj ogarnięta. I teraz przejdziemy pod samochód, ja sobie go podniosę i pokażę Wam, bo też widzieliście pewnie na naszych filmie, jak tam, albo na naszych filmikach tych krótszych, w jakim stanie było BMW. Zaraz Wam to powiem. Tam był wyciek oleju na łączeniu silnika ze skrzynią, był wyciek oleju ze skrzyni, był serwis olejowy przystawki, dyfrów, płyn hamulcowy, tarcze były tylko przetaczane, ściągaliśmy tylko tą wierzchnią ten nalot, klocki założyliśmy nowe, no i na końcu zrobiliśmy płyn hamulcowy. Teraz podniosę samochód i pokażę Wam, jak zawsze staramy się, żeby przy jakiejkolwiek naprawie samochód wyglądał, nawet w tych miejscach, gdzie klient przy odbiorze tam nic nie widzi. I tak, jak wcześniej wspominałem, tutaj w BMW uszczelnialiśmy simmering, który znajduje się między silnikiem a skrzynią biegów. Tutaj cały ten obszar był zalany olejem, cała ta osłona była w oleju z błotem, z takimi innymi zanieczyszczeniami. I tak, popatrzcie, tutaj po serwisie olejowym też zawsze, nie wiem, przy wykręcaniu korka gdzieś coś się poleje, zawsze to wszystko zmywamy. Przy takich grubszych naprawach, jeżeli mamy elementy podemontowane, jest to na pewno prostsze. I popatrzcie się, czy nie lepiej wygląda z jednej, po pierwsze, czy nie lepiej wygląda silnik, który jest oczyszczony z olejów, które wydobywały się wcześniej. Skrzynia podczas demontażu też została dokładnie wyczyszczona. Tutaj też był olej w skrzyni wymieniony, więc miska jest nowa, dlatego tak dobrze wygląda. Wszystkie te blachy, te osłony, te inne elementy, które tutaj znajdują się, wszystko jest dokładnie domyte. Raz, żeby to wyglądało estetycznie, żeby diagnosta na żadnym przeglądzie nie miał tutaj myślenic, czy to jest stary olej, czy to jest nowy olej, czy to jest wyciek usunięty, niezmyty. I dla nas w drugiej kolejności, żebyśmy też podczas naprawy, jeżeli klient przyjedzie, bo zazwyczaj po grubszych naprawach kazujemy klientowi przyjechać po około 1000 km, W celu weryfikacji, czy wyciek został usunięty, czy to był jedyny wyciek, czy gdzieś coś jeszcze jest. A jeżeli mamy wszystko dokładnie doczyszczone, wydmuchane sprężonym powietrzem, odtłuszczone, to na pewno łatwiej nam będzie zweryfikować nam i samemu właścicielowi samochodu, czy raz, czy naprawa się powiodła, czy wszystko dobrze siadło, czy to był jedyny wyciek, czy gdzieś jeszcze jakiś wyciek się znajduje. Także dlatego takie samoczyszczenie, pewnie wielu z Was jak czyścicie po demontażu czy silnika, czy głowic poszczególne elementy, wiecie, ile to czasu schodzi. Nieraz ten czas czyszczenia jest równy czasowi demontażu i montażu, czy jakiejś tam naprawy, a nieraz dłuższy w zależności od stopnia tutaj zaniedbania samochodu. I tak, tutaj to BMW, jak widzicie, mamy bez grama w tym momencie wydobywającego się oleju. Jeżeli będzie możliwość zrobienia testu drogowego, jak już tam blacharz i lakiernik poskładają ten samochód, właściciel trafi z powrotem do nas z tablicami. My zrobimy pierwsze 100 km, zanim samochód oddamy. Zweryfikujemy, czy nie ma wycieku, a potem właściciel przyjedzie pewnie po 1000 km i też zrobimy weryfikację, czy te wycieki wszystkie zostały usunięte poprawnie, czy może gdzieś jeszcze wyciek jest. Tutaj też wymienialiśmy olej w przystawce, też wszystko jest dokładnie wymyte i w tylnym dyfrze olej też był wymieniany. Wszystko jest dokładnie doczyszczone, domyte. Na pewno będzie widać, czy wszystko tutaj jest szczelne, czy korki są szczelne, czy sam dyfer, łączenia dyfra są szczelne, simmeringi. Także myślę, że nie trzeba tutaj tłumaczyć, dlaczego można gdzieś zrobić taniej usługę, bo jak najbardziej można i nie mówię, że osoba, która nie czyści po wycieku plam oleju, elementów, zrobi te naprawy źle i niewłaściwy sposób. Natomiast my sobie założyliśmy, że po każdym serwisie olejowym jest tam porządek pod maską robiony, przy każdej naprawie, przy każdym remoncie ma być czyściej niż przed. Nie wiem, jakie wasze jest zdanie, czy wolicie troszkę więcej zapłacić i mieć tu wszystko zrobione tak, żeby było czysto, czy po prostu kierujecie się samą ceną usługi i wybieracie ten wariant tańszy. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam. Cześć!